O, szczęść Boże. Szczęść Boże. Szczęść Boże, co siostrę sprowadza?
Szczęść Boże, księże. Księże, ja mam taki problem.
No, jaki? Co się stało?
Księże, bo mi objawił się Pan Jezus.
No w tabernakulum, nie? No Pan Jezus jest obecny, więc no, nam się objawia, prawda? Podczas mszy świętej, no objawia nam się Pan Jezus.
Ale nie o to mi chodzi. Byłam tam wczoraj na łące, zrywałam kwiatki, modliłam się i tu nagle objawił mi się Pan Jezus. Widziałam Jego twarz.
A no, a słońce świeciło wtedy, tak, siostro?
Słońce też świeciło, księże, ale przecież ja nie jestem głupia, widziałam twarz Jezusa.
Ale przecież ja nie mówię, że siostra jest głupia, tylko czy słońce za mocno nie przygrzało. Może tak, no to czasami tak jest, nie? Przyświeci, ciepło jest, pić się chce, odwodnienie, może takie ten, mam, nie? Nie.
Nie, nie, nie.
Siostra jest pewna.
Tak, na 200%.
Na 200%, aha, dobrze. Niech siostra chwileczkę poczeka, bo to jest taka ważna sprawa, ja muszę tutaj do księdza, muszę zadzwonić. To niech się siostra pomodli, dobrze, już chwileczkę. Objawienia.
Tak, słucham?
Halo, no, cześć Stasiu.
Halo?
Słuchaj, właśnie do ciebie taki mam problem. Ty jesteś tym kapelanem księdza biskupa. Wiesz, no taką mam delikatną sprawę. No, słuchaj, wiesz co, no jest taki problem, bo mam taką jedną siostrę zakonną, <laughs> taka głupia, wiesz co, i ona mi mówi, że ona ma objawienia Pana Jezusa. Czy by nie dało się jakoś coś, żebyście z księdzem biskupem przyjechali, bo ona się upiera, że ona chce, żeby Kościół, tutaj ona ma do przekazania informacje, tak, jakieś tam, no nie wiem.
No, postaramy się tak za 2 dni przyjechać.
Ale a nie da się szybciej, nie da się szybciej, bo naprawdę ona tutaj, no tak bardzo dziwnie tak jakoś.
Taka siostra ma objawienia.
Jedziemy, jedziemy, już tam.
A, no to już pędzimy, zaraz tam będziemy.
Ale chwileczkę.
Mi tutaj biskupa, biskupa, proszę.
Siostro, już siostra się pójdzie pomodlić.
Biskupa!
Aha, dobrze, no to z Bogiem, z Bogiem, Stasiu, do zobaczenia. Siostra się modli, za chwilę. Tak, tak, siostra się modli, siostra się modli.
Okulary mi weź, bo mogą mi się przydać. Weź, weź. O, chodź, chodź, chodź.
O, O, witam, szczęść Boże, szczęść Boże, witam serdecznie, witam.
Szczęść Boże. Witam. Szczęść Boże.
No, szczęść Boże, księże biskupie, ja przepraszam, że tak tutaj...
Co się stało? Co się stało?
No właśnie, tutaj ksiądz, siostra, ale siostra się pójdzie pomógł, siostra się,
Przepraszam. Szczęść Boże, biskupie, biskup. Nie, ja już nie mam czasu, żeby się modlić.
Ale
chwileczkę,
Już długo czekałam.
proszę, księże Kajetanie, spokojnie,
ale siostra, ale...
Proszę.
wysłuchajmy.
Szczęść, witam. Witam.
Witam, witaj moje dziecko, witam.
Ekscelencjo. Normalnie mi się objawił Pan Jezus, a ten ksiądz mi nie wierzy.
Ale proszę od razu takich pochopnych słów nie mówić. Siostro, co się stało?
Ja widziałam Jezusa. Byłam na łące. Modliłam się. Zrywałam kwiatki. Jaka głupia, że ksiądz jest łysy, to nic księdza nie usprawiedliwia.
Słucham, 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 ja siostry słucham, słucham.
Przepraszam.
Dobrze, dobrze. No i co na tej łące?
Tak mnie zdenerwował ten ksiądz.
I co na tej łące?
I zrywam te kwiatki. Modlę się.
Stokrotki?
Stokrotki, mleczyki.
Słucham, tak, tak. I co dalej? Proszę nie przeszkadzać, proszę. Co tam, dzwoni coś? Stasiu, idź sprawdź, może to też dzwonią. No słucham, słucham.
Co się stało?
No nie wiem, nie wiem, jakiś telefon, ale to objawienia są najważniejsze. Słucham.
Ja już nie mogę, po prostu wszyscy te <laughs> się śmieją.
Mama dzwoni, księże biskupie. Ale to poczeka.
Jak kocha, to poczekaj.
Kocha, kocha.
No dobrze, dobrze, żarty żartami. Ale siostro, słucham o tym objawieniu.
Ale zrywałam te kwiatki i objawił mi się Pan Jezus.
Co się stało?
Widziałam Jego twarz. I powiedział, idź ogłosić całemu światu, że ja jestem i żeby we mnie uwierzyli.
A jak on wyglądał? A jak on wyglądał?
No jak to, jak nie widział biskup nigdy Jezusa?
W białej szacie, najjaśniejszy blask od niego zionął, tak?
Tak, ale podobno to słońce mi przygrzało.
Światło. Ach. No tak, to w sumie...
On mi się znowu objawi, on mi się znowu objawi, biskupie. On mi się objawia co jakiś czas.
To w takim razie... Poczekaj, Kajtku, poczekaj, poczekaj. Może tak zróbmy.
No jak biskup?
Jak ci się znowu objawi Pan Jezus, to zapytaj się Go, jaki największy grzech popełniłem w życiu.
Mhm. Ty, biskupie?
Tak, ja.
Na pewno chcesz to wiedzieć?
Tak, i wtedy będę mieć pewność, czy to są objawienia, czy nie.
No, więc siostro, następne objawienia jak będą, proszę niezwłocznie dzwonić, ja przybędę i wtedy skonsultujemy co i jak.
Dobrze, dobrze, to już niebawem.
No, Bóg zapłać, siostro, siostra może sobie tam idzie, odprowadzę te...
Stasiu, idziemy.
Księże biskupie, no wie, ksiądz, no słońce przygrzało i tak troszeczkę, no ale taka jest. Za bardzo, no tak.
Nie no, nie można lekceważyć tego, bo może rzeczywiście być.
No oczywiście, no to z Bogiem, to my będziemy oczekiwać.
Z Panem Bogiem. Stasiu, pokaż ten telefon, kto to tam dzwonił?
Minęły 3 miesiące. Siostra zakonna bardzo punktualnie. Ale siostro, już spokojnie, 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 spokojnie. Już dzwonimy, już dzwonimy, już, niech siostra idzie do kaplicy. Już powoli siostra idzie do kaplicy, dzwonimy tutaj do księdza biskupa. Już chwileczkę, już, bo... Chwileczkę, chwileczkę. Żebym nie przeszkodził.
Kto tam dzwoni, no?
No tak, słucham.
No, cześć Stasiu, słuchaj, no... Czekaj. Znowu przyszła ta, o wiesz, no, ta siostra zakonna. Bo ona mówi, że ona była już umówiona z księdzem biskupem i że chyba ksiądz biskup zapomniał. A ja mówię, że to nie dzisiaj, tylko jutro. No ale ona powiedziała, że ona nie wyjdzie, bo ona dobrze umie liczyć, na kalendarzu się zna, chociaż w to wątpię, ale że ona wie i to dzisiaj ma być. No, więc przyjedziecie, no bo ja nie wiem, co ja mam z nią zrobić, no.
Już zapytam się księdza biskupa. Księże biskupie, ta siostra znowu miała objawienie.
I jedziemy i powiedz, że już pędzimy, pędzimy.
Już pędzimy, no już jedziemy.
Halo? No dobrze, to ja oczekuję. Dobrze oczekuję, Bóg zapłać.
No.
Daj, daj.
Tak, tak, ale powiedział, żebyś dzisiaj, tylko powiedział, żeby siostra poszła jeszcze dziesiątkę różańca za niego, a drugą dziesiątkę za Ojca Świętego, trzecią za mnie. Ja mówię, czwartą za dobrą podróż i niech siostra tam czeka, bo ksiądz biskup ma dużo obowiązków, ale przyjedzie dzisiaj.
A piątą to chyba za księdza.
No mówiłem, to trzecią za mnie. No, można, można.
Idźmy, idźmy, idźmy.
Oj, no. Idzie ksiądz biskup pięknie.
O, chodź, Stasiu.
No, szczęść Boże, szczęść Boże, księże biskupie, no.
O, szczęść Boże, Kajtku, szczęść Boże.
Ale znowu,
O, witam, witam. O, witam.
no, widzi, no znowu tak ten, cześć Stasiu.
Tak, miała objawienia siostra.
A, no, znowu słońce przygrzało, to jesień teraz, no tak to jest, no.
Czekajmy chociaż. Niech przyjdzie, niech przyjdzie.
Tak. Ale fajnie, żebym wymalował, nie? Księże biskupie, pięknie, no.
Pięknie, pięknie, naprawdę. Ja muszę powiedzieć, że dawno tak świeżego kościoła żem nie widział.
No staramy się, staramy się.
No, naprawdę.
Chociaż nie ma lekko, księże biskupie. Okna wymieniamy.
No.
No, wymieniamy okna.
A widzę, za 2 lata znowu wizytacja, nie? Czy za 3, no?
No, to zależy, jak ksiądz biskup tutaj zadecyduje. No, ja idę zobaczyć, co z tą siostrą, bo ona chyba tak jakoś...
Dobrze, dobrze.
No, szczęść Boże, siostro, już przyjechał ksiądz biskup. Można już tam, tak?
Ja dopiero pierwsza dziesiątka.
No to siostra, bo ksiądz biskup się śpieszy.
Boże.
Kocha, to poczeka.
Też, ale Boże, Panie Boże, pomóż mi rozwiedzieć to.
Księże biskupie, bo tak kalesonki tutaj księdzu biskupowi wychodzą.
A tam.
Zaraz przyjdzie, bo dopiero pierwszą dziesiątkę odmawia.
Nie, dobrze, poczekamy, poczekamy, to nie można poganiać.
No to może na kawę teraz tak.
A wiesz, Kajtku, że co tak powiem? A może kawka, a to może po siostrze, co pójdziemy? Porozmawiamy z siostrą i pójdziemy potem na jakąś kawkę, jakieś ciasteczko, co?
No, to, no dobrze, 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 dobrze.
No, ale wiesz co ja ci powiem?
No, słucham.
Że normalnie ostatnio słyszałem, że w Sandomierzu Mateusz ma problem.
Tak?
No.
Rower mu się zepsuł.
Ja koła pokrzywiałem.
Jezus. To może by się na motor przerzucił, byłby sprawniejszy. Ale nie wiem, czy prawo jazdy ma. Dobrze, ja już idę po tą siostrę, bo ja wiem, że tutaj... Siostro, już zapraszamy.
Teraz czas na trzecią, ale trzecia poczeka, bo to za księdza. Biskupie.
O, witaj siostro, witaj.
Witam cię, biskupie. Witaj, witaj. Jak to dobrze, że przyjechałeś.
No i opowiadaj siostro, co ci Pan Jezus powiedział. No, słucham, no, już.
Widziałam go. Pytam się, jaki największy grzech popełniłeś?
I co ci odpowiedział? No jestem ciekaw, co ci odpowiedział?
Pewnie się tego w ogóle nie domyślisz. Co on mógł powiedzieć?
Przypuszczam, który grzech był u mnie najgorszy, przypuszczam. No, ale słucham.
To może ty pierwszy.
Nie, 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 nie mogę, nie mogę.
Dobra. Biskupie, on powiedział dwa słowa. Nie pamiętam.
Tak. Pan Jezus nie pamięta. Tak, tak, to było prawdziwe objawienie. Kajtku!
Wierzysz mi? Wierzysz mi, biskupie?
Tak, tak. Siostro, siostro, to jest prawdziwe objawienie. Tu się zdarzył cud. Naprawdę. Księże Kajtku. To...
Nie jest głupia.
Nie, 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 nie jest, nie jest.
To chyba ksiądz.
Naprawdę. Tak, to jest prawdziwe objawienie. Może teraz pójdziemy na tą kawę, co? Na te ciastko. Siostro, zapraszam również. Musimy to porozmawiać o tym.
Tak, porozmawiam.
Siostra niech odmówi za mnie, ale to później.
Kocha, to poczekam.
Chodźmy, chodźmy.
Chodźmy na tą kawę.
No.
Ja to biskupowi wszystko w szczegółach jeszcze opowiem.
Ale niech mi siostra opowie o tym blasku, jaki tam był podczas objawienia. Niech mi to siostra opowie.
To był taki blask, taki blask. Tego się aż nie da opisać.
Schola śpiewa.